Na pewno słyszałeś o Among Us. Co gra multiplayer o niemal rysunkowej grafice ma wspólnego z Karolem Nawrockim? Otóż więcej niż sam kandydat na prezydenta chciałby przyznać. Dla przypomnienia, gra Among Us polega na tym, że w grupie osób pojawia się tak zwany impostor. Jego rolą jest eliminacja pozostałych graczy, oni zaś muszą demokratycznie zagłosować za wyrzuceniem impostora. Ach, problem jednak w tym, że początkowo nie wiadomo, kto jest tym wilkiem w owczej skórze. Gracze muszą drogą dedukcji sami ocenić zachowanie reszty i rozpoznać impostora. On jednak na pewno będzie próbował pokazać, że wcale nie jest intruzem. Zupełnie tak jak Karol Nawrocki próbuje pokazać, że jest kandydatem niezależnym, obywatelskim i absolutnie nie przynależy do Prawa i Sprawiedliwości.
Trzeba podkreślić wielką odwagę Prawa i Sprawiedliwości, że było gotowe postawić na kandydata bezpartyjnego. Jestem jedynym kandydatem bezpartyjnym w tej stawce, jak pan redaktor i nasi słuchacze wiedzą. W związku z tym moje relacje jako przyszłego prezydenta z Prawem i Sprawiedliwością będą miały jeden wyznacznik troski o Rzeczpospolitą, podobnie jak z innymi partiami.
Kandydat znikąd. Mała literka, wielka zmiana. Głównym partnerem kanału Nie wiem, ale się dowiem jest K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem nie wiem pięć zredukujesz cenę. K F D już wspiera kanał. A ty? Karol Nawrocki został kandydatem na prezydenta, choć niewiele osób wie, skąd tak naprawdę się wziął. Próbuje uchodzić za kandydata obywatelskiego, za jednego z nas. Jednak duża część społeczeństwa może odnosić wrażenie, że wziął się on dosłownie znikąd. Ciężko odpowiedzieć na pytanie, kim jest Karol Nawrocki. Powodem takiego stanu rzeczy jest przede wszystkim fakt, że mało jest dostępnych informacji. Spójrzmy chociażby na najpopularniejsze źródło w dzisiejszych czasach, czyli Wikipedię. Można śmiać się z czerpania wiedzy z Wikipedii, ale nie oszukujmy się, ogrom Polaków, którzy będą chcieli dowiedzieć się czegoś o którymkolwiek z kandydatów, w pierwszej kolejności wejdzie właśnie na tę stronę. I nie dowie się zbyt wiele, zwłaszcza jeżeli chodzi o działalność polityczną i poglądy Nawrockiego. Tak naprawdę jego kariera polityczna zawiera w sobie jedno wydarzenie, mianowicie startowanie w wyborach prezydenckich. Dlaczego więc ktoś bez jakiejkolwiek przeszłości politycznej stara się teraz o pozycję najważniejszego człowieka w kraju? Pisowski Mam Talent.
Jeśli mielibyśmy odpowiedzieć jednym zdaniem, to wydaje się, że Prawo i Sprawiedliwość liczy na powtórkę Andrzeja Dudy. Przecież obecny prezydent też był mało znany, zanim nie został głową państwa. Przed dwa tysiące piętnastym rokiem Andrzej Duda był niczym nie wyróżniającym się szeregowym europosłem. Owszem, miał w swojej karierze epizody, gdy na przykład sprawował funkcję podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, ale na pewno nie zaliczał się do rozpoznawalnych twarzy polskiej sceny politycznej. Ale nawet wtedy mógł się pochwalić znacznie większym doświadczeniem politycznym niż Karol Nawrocki. Patrząc na tę sytuację zupełnie z boku, można by odnieść wrażenie, że PiS nie miał alternatyw w wyborze kandydata. Ale czy na pewno? Przecież jeszcze nie tak dawno słyszeliśmy o niepokojących przeciekach z wnętrza partii. Przeciekach mówiących o wewnętrznej walce o pozycję kandydata na prezydenta, a pretendentów było naprawdę sporo. Jednym z nich był Patryk Jaki. Według wielu komentatorów jego szanse na równą walkę z reprezentantem Koalicji Obywatelskiej były duże, lecz ostatecznie o braku jego kandydatury zadecydowały zupełnie inne względy. Kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości obawiało się o swój żelazny elektorat. Należy pamiętać, że jeszcze do niedawna europoseł Patryk Jaki był twarzą suwerennej Polski pod nieobecność Zbigniewa Ziobry. Sytuacji nie zmienia fakt, że ten stosunkowo młody europoseł wprowadził S U W Pol do struktur PiSu. Dla wielu prawicowych wyborców nadal jest kojarzony jako człowiek Ziobry, a nie Kaczyńskiego. Na jesieni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozważano również kandydaturę Tobiasza Bocheńskiego. Kolejny z prawicowych europosłów mógł się pochwalić tym, że jeszcze w zeszłym roku pełnił rolę wojewody mazowieckiego, by potem zdobyć mandat radnego Warszawy. I tutaj chyba mamy odpowiedź, dlaczego Bocheński nie bierze udziału w wyścigu o fotel prezydenta. Otóż w trakcie wyborów samorządowych został wystawiony jako kandydat na prezydenta Warszawy i przegrał on pojedynek z Rafałem Trzaskowskim. Zapewne prezes PiSu bał się powtórki tych wydarzeń. Kolejnym z kandydatów, o których mówiło się głośno, był Mateusz Morawiecki. Były premier jednak nie otrzymał możliwości stanięcia w szranki. Wszystko wskazuje na to, że ponownie chodziło o słabe sondaże wewnętrzne. Sam Jarosław Kaczyński powiedział, że zwycięstwo Morawieckiego w wyścigu prezydenckim byłoby cudem. Dominik Tarczyński również brany był pod uwagę jako potencjalny kandydat PiSu na prezydenta. Europoseł, o którym ostatnio zrobiło się bardzo głośno za sprawą wywiadów amerykańskiej części internetu, przeżywa aktualnie swoją polityczną drugą młodość. Wydawałby się wręcz idealnym kandydatem, aby odczarować obraz Prawa i Sprawiedliwości jako zacofanych i zaściankowych. Byłby to kandydat znany młodszej części elektoratu, popularny w internecie, władający poprawną angielszczyzną i bezsprzecznie charyzmatyczny. Co więc stanęło na przeszkodzie?
Żona, a właściwie jej brak. Sam zainteresowany przyznał, że jego stan cywilny był głównym powodem, dla którego nie został wystawiony do wyborów prezydenckich.
A byłeś brany pod uwagę teraz?
No były tam rozmowy, tak. Mhm. Z tego co wiem, z tego co wiem w relacjach.
A to gdzie przegrałeś ten wyścig?
Nie mam żony, to był zarzut. No niestety, no trzeba na szybko, <laughs> wiesz. To był zarzut, ale, ale wiesz, no ja nie... Organizowanie sobie żon ze względu na politykę i branie sakramentu, nieważnego, wiesz, dla mnie jako dla katolika to jest ważne, nie? Przyjmowanie sakramentów pod politykę, które są nieważnymi sakramentami, w ogóle nie wchodzi w grę. Bo były takie sugestie, nie? Tam z pół roku temu, wiesz, szybko stąd. Nie, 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 nie.
Widać więc, że w Jarosławie Kaczyńskim wciąż tkwi cień z czasów, kiedy wypominano jemu samemu bycie kawalerem, gdy w dwa tysiące dziesiątym roku starał się o fotel prezydenta. Ostatnim i chyba najbardziej prawdopodobnym kandydatem, oprócz Nawrockiego oczywiście, był Przemysław Czarnek. Tego polityka chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Dla wielu kontrowersyjny, dla innych charyzmatyczny. Kampania prezydencka z jego udziałem na pewno byłaby widowiskiem pełnym emocji. Choć nie ma pewności, czy przełożyłoby się to na dobry wynik, bo największa zaleta Czarnka jest też jego wadą. Poseł z Lubelszczyzny jest bowiem znany ze swoich poglądów na tyle dobrze, że działa to mocno polaryzująco na społeczeństwo. A przecież nie o to chodzi w wyborach prezydenckich. Dlatego też drogą eliminacji najlepszym kandydatem dla władz Prawa i Sprawiedliwości okazał się Karol Nawrocki. Niedoświadczony impostor. Po tym osobliwym plebiscycie przeprowadzonym przez władze Prawa i Sprawiedliwości przyszedł czas na wykreowanie imidżu Karola Nawrockiego. Bo jak już zauważyliśmy, jest on kandydatem, który nie ma przeszłości politycznej oraz jest stosunkowo mało znany jak na pretendenta w wyścigu prezydenckim. Pamiętacie o impostorach z Among Us? Bo jeśli tak, to już pewnie domyślacie się, jaką taktykę wobec wizerunku Nawrockiego przyjął PiS. Otóż partia Jarosława Kaczyńskiego próbuje przekonać nas wszystkich, że ich kandydat tak naprawdę nie jest ich, tylko nasz. Bo to kandydat obywatelski, a nie polityczny, czy też, broń Boże, pisowski. Działacze Zjednoczonej Prawicy wręcz dają do zrozumienia, że szef I P N u jest uosobieniem bezpartyjnej demokracji. Cytując Abrahama Lincolna, jest to kandydat wybrany spośród ludzi, przez ludzi, dla ludzi. Ale wydaje się, że społeczeństwo nie daje się zaczarować temu impostorowi. Jak podaje Rzeczpospolita, niemal siedemdziesiąt procent Polaków uważa Karola Nawrockiego za kandydata Prawa i Sprawiedliwości, a nie obywatelskiego. Pokazuje to, jak nieudana jest to próba zbudowania imidżu dla praktycznie nieznanego szerszej publice kandydata.
I choć sztab doktora Nawrockiego stara się jak może, to wyniki sondażowe nie pozostawiają złudzeń. Kandydat obywatelski aktualnie przegrywa z Rafałem Trzaskowskim i to ze sporą różnicą, ponieważ według niektórych sondaży wynosi ona prawie dziewięć punktów procentowych. Jednakże to nie tymi wynikami powinien się martwić sztab Nawrockiego. Znacznie gorzej wyglądają sondaże drugiej tury wyborów. Tam Trzaskowski wygrywa z przewagą ponad dwudziestu punktów procentowych. Oczywiście do wyborów zostało jeszcze dużo czasu, ale nie należy ignorować sygnałów, jakie dochodzą z badań sondażowych. Zwłaszcza że we wzroście punktów procentowych nie pomaga charyzma i doświadczenie Nawrockiego.
Tak, potwierdzam, to miejsce zwycięstw. Wierzę, że właśnie dziś tutaj zaczynamy historię kolejnego zwycięstwa. Wierzę w to zwycięstwo i wierzę w Polskę.
Czytanie z kartki na wiecu ogłaszającym jego kandydaturę to wizerunkowe faux pas. Charyzma Nawrockiego jest dość toporna i ociężała. Skoro brakuje mu zwinności słownej, to próbuje to nadrabiać, prezentując w mediach swoją zwinność i wytrzymałość fizyczną. Ale to jest wizerunek prezydenta, jakiego oczekują Polacy? Ponownie. Póki co sondaże zdają się zaprzeczać, zwłaszcza że za tą sprawnością fizyczną Nawrockiego kryje się pewna niewdzięczna historia. Kontrowersyjny pięściarz. Nie tylko punkty procentowe powinny niepokoić Karola Nawrockiego. Znacznie bardziej powinien on się zainteresować powodami takich wyników w badaniach. Zapewne za część słabego wyniku w sondażach odpowiadają ostatnie kontrowersje wokół kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość.
Karol Nawrocki jest człowiekiem, który może się przyczynić do jeszcze większej brutalności polskiego życia politycznego.
Jakich metod używa Karol Nawrocki w I P N-ie?
Brutalny.
Co to znaczy?
No, to jest człowiek, który po prostu nie ma, powiedziałbym, zahamowań.
Przede wszystkim pod znakiem zapytania stanął jego sposób wykonywania obowiązków służbowych w Instytucie Pamięci Narodowej. Głównym źródłem tych doniesień są wypowiedzi profesora Antoniego Dudka. Twierdzi on, że Karol Nawrocki jest brutalny w swoim sposobie zarządzania I P N-em. Kolejny naukowiec, profesor Grzegorz Motyka, potwierdził te słowa, dodając, że Nawrocki to jeden z bardziej niebezpiecznych ludzi, którzy pojawili się w polskiej polityce. Na niekorzyść Karola Nawrockiego złożyło się również, że akurat w tym momencie w sieci zawrzało przez fakt wykorzystywania jego służbowego auta do podróżowania w trakcie kampanii prezydenckiej. Sam zainteresowany odpowiedział na zarzuty poprzez wpis na Platformie X, w którym stwierdził, że profesor Dudek wykorzystuje swój autorytet w nieczystej walce.
Co ciekawe, również sam Jarosław Kaczyński pokusił się o wbicie szpilki Antoniemu Dudkowi, twierdząc, że myli się on co do Nawrockiego. Prezes PiSu wyciągnął przy tym przeszłość Dudka w Związku Socjalistycznej Młodzieży Polskiej i zasugerował, że profesor musi być nadal tak nierozgarnięty, jak w latach swojej młodości za komuny.
Ja nie mam powodu, żeby akurat odpowiadać na to, co sądzi pan profesor Dudek. Ja wiem tylko, że to jest człowiek, który w życiu, no co prawda był wtedy młody, wtedy łatwiej się mylić, bo się nie ma doświadczenia, ale mylił się bardzo. No, czytałem o jego wystąpieniach na jakichś konferencjach młodzieżówki komunistycznej z osiemdziesiątego siódmego czy ósmego roku, to znaczy no, z czasów, kiedy każdy no, rozgarnięty człowiek widział, że po prostu się komunizm wali. No, wali się nie tylko w Polsce, ale co wtedy było jednak bardzo istotne, bardzo ważne, wali się też w Związku Sowieckim, więc no, trzeba by było być po prostu nie tylko, że powiedzmy sobie niezbyt moralny w tym wymiarze politycznym, ale także i bardzo słabo rozgarnięty.
Głośnym echem po mediach głównego nurtu odbiła się również wiadomość, która zarzucała Karolowi Nawrockiemu znajomości z ludźmi z przestępczego półświatka. Afera wybuchła po tym, jak dziennikarze podłapali zdjęcie z mediów społecznościowych zawodnika freak fightów z kryminalną przeszłością. Fotografia przedstawiała rzeczonego celebrytę oraz Karola Nawrockiego. Z czasem z szafy zaczęły wypadać kolejne trupy, a konkretnie doniesienia o kontaktach obywatelskiego kandydata z kolejnymi byłymi przestępcami. Wśród znajomych miały się znajdować takie kontrowersyjne postacie jak Olgierd L., neonazista skazywany za pobicia i sutenerstwo. Kolejną taką osobą miał być Grzegorz H., który kojarzony był z organizacjami faszystowskimi, w tym z nielegalną organizacją Blood and Honor, która swoją nazwę zaczerpnęła z motto Hitlerjugend. W doniesieniach pojawiały się również domniemane kontakty Nawrockiego z gangiem motocyklowym Bad Company. Najciekawszym aspektem tej afery jest jednak inna kwestia. Są nią mianowicie doniesienia, jakoby te kontrowersyjne kontakty miały zostać ujawnione głównie dzięki wewnętrznemu raportowi Prawa i Sprawiedliwości z czasu, gdy Karol Nawrocki był dopiero brany pod uwagę jako jeden z pretendentów do startu w wyborach prezydenckich. Onet jako pierwszy opublikował fragmenty takiego raportu i sam portal twierdzi, że to opracowanie miało zostać przedstawione Jarosławowi Kaczyńskiemu, być może w celu zniechęcenia go do postawienia na Nawrockiego. Oczywiście do tych rewelacji odnieśli się członkowie PiSu, twierdząc, że rzeczony raport jest spreparowany i służy zdyskredytowaniu Nawrockiego w oczach opinii publicznej. Rzecznik tej partii, Rafał Bochenek, odniósł się do całej sprawy na Platformie X i zaprzeczył, aby kiedykolwiek tego typu raport został stworzony na potrzeby Prawa i Sprawiedliwości.
Dodał, że jego zdaniem ta cała nagonka jest wynikiem brudnej kampanii prowadzonej przez głównego kontrkandydata Karola Nawrockiego. Pomimo próby dementacji ze strony Bochenka, to mleko już się rozlało. Badania przeprowadzone dla Super Expressu pokazały, że ponad sześćdziesiąt procent badanych osób uważa, iż znajomość polityka ze skazanymi przestępcami powinna wykluczać go z życia publicznego. Maraton czy sztafeta? Póki co notowania Karola Nawrockiego nie są najlepsze. Czasu do wyborów jest coraz mniej, zatem nic dziwnego, że wielu ludzi zastanawia się, czy prezes ma jakiś plan B. Bo jeśli kandydat obywatelski z poparciem PiSu nie zostanie prezydentem, to będzie spory cios dla i tak już poważnie poobijanej partii Kaczyńskiego. To ryzyko, którego na pewno nikt w tej partii nie chciałby podejmować. I do głowy wielu przychodzi pewien scenariusz, który sprawiłby, że Karol Nawrocki okazałby się podwójnym impostorem. Ale żeby zrozumieć zawiłość sytuacji, musimy cofnąć się o pięć lat do poprzedniej kampanii prezydenckiej. Zapewne pamiętasz tą dziwną kampanię roku dwa tysiące dwudziestego, prawda? Światowa pandemia pokrzyżowała polityczne plany wielu stronnictwom. To z tamtego okresu wywodzi się słynny już teraz mem o organizacji wyborów kopertowych przez Jacka Sasina i zmarnowanych w ten sposób siedemdziesięciu milionach złotych. Wtedy też doszło do niecodziennego dla polskiej sceny politycznej wydarzenia. Otóż Koalicja Obywatelska postanowiła w środku wyścigu wymienić swojego kandydata. Pierwotnie do wyborów prezydenckich z ramienia tej partii wystartowała Małgorzata Kidawa-Błońska. W trakcie kampanii okazało się jednak, że sondaże w najbardziej niekorzystnym dla niej momencie oscylowały wokół około siedmiu procent. Na tak słaby wynik wpłynął również bojkot wyborów kopertowych przez tę część społeczeństwa, w której K O upatrywało swój żelazny elektorat, ale podstawowym problemem była sama kandydatka, która wyraźnie blado wypadała na tle swoich kontrkandydatów. Problem dostrzegło również kierownictwo Koalicji Obywatelskiej. Zdecydowało ono, że jeśli sondaże źle wróżą kandydatowi, to zamiast innego sposobu prowadzenia kampanii łatwiej będzie po prostu zmienić kandydata. I tak też się stało. Na sześć tygodni przed pierwszą turą wyborów Małgorzatę Kidawę-Błońską zastąpił Rafał Trzaskowski. Oczywiście spotkało się to z niepochlebnym przyjęciem wielu pozostałych partii politycznych, ale ostatecznie K O nie musiało już się bać, że ich kandydat nie wejdzie do drugiej tury wyborów. Koalicja Obywatelska mogła tą podmianą stworzyć precedens, który być może zainspiruje w tych wyborach władze Prawa i Sprawiedliwości. To byłby bardzo ciekawy widok, gdyby Kaczyński użył sztuczki, którą podpatrzył u swoich zaprzysiężonych wrogów.
Endgame rodem z Nowogrodzkiej. Wybór Karola Nawrockiego na kandydata prezydenta na pewno nie był wyborem prostym. Widać to już było po chaosie informacyjnym wokół jego ogłoszenia. Wszystko wskazuje na to, że w tamtym okresie w Prawie i Sprawiedliwości panował prawdziwy bałagan. Nawet data samego ogłoszenia kandydata musiała być przesunięta. Rodzi to więc wiele wątpliwości co do samej decyzji o wystawieniu Nawrockiego. Sympatyków Zjednoczonej Prawicy nie nastraja też fakt obecnych sondaży wyborczych, które nie sprzyjają szefowi I P N u. Wydaje się, że dla samego Nawrockiego nadrzędnym celem jest utrzymanie poparcia na tyle wysokiego, aby spokojnie wejść do drugiej tury, co w dobie ostatnich wyników badań nie jest wcale takie oczywiste. A pamiętajmy, że tak naprawdę właściwa kampania jeszcze się nawet nie zaczęła i wiele może się zmienić. Czy nasz dzisiejszy bohater odniesie sukces w wyścigu prezydenckim? Czy okaże się on podwójnym impostorem? O tym przekonamy się podczas ogłoszenia wyników wyborów. Jedno jest jednak pewne. Jeszcze nigdy kampania prezydencka tak bardzo nie przypominała rozgrywki w pewną popularną grę multiplayer. Dziękuję za dotarcie do końca materiału. Szczególne podziękowania kieruję do wspierających. Ty też możesz zostać jednym z nich. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.